Cześć widzowie, stało się, jestem na Nuubkowie, nie da się zrobić live'a, bo było tam napisane, że twój kanał nie spełnia czegoś tam. Nie wiem widzowie, o co chodzi, spróbuję to kiedyś jeszcze raz zrobić, ale patrzcie, włączyłem od razu nagrywanie, jak to zobaczyłem, aha, to jest moje mieszkanie widzowie, to nie, to nie mieszkanie pana P. Takie mieszkanko sobie tutaj na dole urządziłem, ale to nie o to chodzi. Zaraz wam pokażę, o co mi tutaj chodzi, poczekajcie chwilę, tylko... Dobra, widzimy się, jak będę w mieszkaniu pana P, czyli piętro wyżej. Patrzcie. To jest mieszkanie pana P, ale gdzie jest zbroja? Widzowie, gdzie jest jego zbroja? Czy są itemy w skrzynce? Bo tam akurat się nie patrzyłem. Dobra. Jest tylko łopata i mieczyk. No dobra, wezmę te rzeczy. I teraz pójdziemy na poszukiwania. Gdzie by, gdzie by, gdzie widzowie może on się kryć? Czekajcie, zejdę tutaj na dół. Subskrybujcie kanał widzowie, bo chcę mieć pięćdziesiąt subskrypcji. Wyzdrowiałem już, więc nareszcie mogę nagrać odcinek. Bardzo mi zależy na pięćdziesięciu subach, więc dajcie suba. Ten, wpadajcie na ka- kanał pana P, który, który się nazywa Pan P. Wiecie co? Kusi mnie, żeby podejść tam pod Nether. Dobra, to ja, ja, ja tam idę. Ta, tam może coś dziwnego być. Dobra, zamykam bramkę i biegnę na górę. Na kontrolu oczywiście. Widzowie, e, napiszcie ten, bo e, napiszcie widzowie, jaką wy wolicie, jaką edycję Minecrafta wolicie, Bedrock czy Java, bo ja zdecydowanie bardziej wolę Bedrocka. Pobrałem sobie też na komputer Java, jeżeli chcecie odcinek z hardcora, to zostawcie suba. Jak po tym odcinku przybędzie dziesięć subów, to, to robię odcinek z hardcora. Dobra? Bo pobrałem Java i straszne lagi tam są. Ej, co, co mnie bije? Co? Co? E, halo? E, dzień, dzień dobry. Kim pan jest? E, halo? E, włącz mikrofon. Czekajcie, wiem sobie. Kto to jest, widzowie? E, dobra, jaki on... Okej.
Halo.
Co? Halo?
Jestem pan P.
Pan P? Widzowie! To jest oficjalne. Pan P dołączył na Nuubkowo. Dobra. Łap, łap łopatę i miecz, które ci tam, które ci tam zostały. A, wyrzuciło cię z gry.
A to, to, to wpisz hasło, bo pamiętasz je pewnie. I ten, i wejdź, wejdź do gry. Widzowie, poczekamy chwilę, aż pan P dołączy do gry. O, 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 dołączył, dołączył. Siema. Widzowie, to oficjalne. Pan P dołączył do gry, do, na, na Nuubkowo. Napiszcie w komentarzu, jak bardzo się z tego powodu cieszycie. To jest moment, to jest historyczny moment. Do, to jest historyczny moment dołączenia pana P na Nuubkowo. A właśnie, to ty zabrałeś tą zbrojkę, czy ktoś inny? Już się patrzę. A, czyli to ty masz tą zbrojkę, dobra. No to widzowie, jeszcze raz y, subskrybujcie kanał, dajcie lajka, a my się widzimy w kolejnym odcinku. Na razie, cześć.